Witajcie kochani. Zanim przejdę do nagrań o kolejnych zajęciach, to powiem jedną dla mnie bardzo istotną rzecz, że warsztaty moje nie są spotkaniami, na których opowiadamy, mówimy, przekazujemy naszą wiedzę, to co wiemy, to co myślimy na dany temat. Jeśli chodzi o wiedzę moją i to, co ja przekazuję, dotyczącą właśnie zajęć, warsztatów moich, cała potrzebna wiedza, która no, jest bazą później do praktyki, jest we filmach, w nagraniach na moim kanale na YouTube i na mojej stronie internetowej w w w kropka anielski dotyk kropka p l. I z tą wiedzą możemy się zapoznać poprzez oglądanie filmów, bądź słuchanie, albo poprzez właśnie czytanie treści znajdujących się na stronie. Same zajęcia są typowymi warsztatami, na których już pracujemy. Jak wszyscy wiemy, nie zawsze tak zwana teoria, wiedza idzie z praktyką. My dużo rzeczy wiemy, rozumiemy, nawet mówimy o nim innym, przekazujemy tą wiedzę innym, ale w praktyce wygląda to no, zupełnie inaczej. Zupełnie czym innym jest wprowadzenie w życie i życie tym, co mówię, co wiem, czy w co wierzę. Dlatego właśnie na zajęciach moich tej praktyki się uczymy i w praktyczny sposób już korzystamy z tej wiedzy. Ona jest potrzebna, bardzo potrzebna, bo jest bazą później właśnie do ćwiczeń, do treningu który zadziewa się na zajęciach. Zajęcia to już procesy, medytacje, kontemplacje, ćwiczenia, po to, aby właśnie ta wiedza była w naszym życiu codziennym. Abyśmy z tej wiedzy korzystali, żyjąc tym, co wiemy, dając swoje świadectwo tego, czym wiemy, o czym, jak powiedziałam, mówimy, co przekazujemy innym, co doradzamy, czy pomagamy. Wszystkie terminy, kochani, dotyczące zajęć z poprzednich nagrań, z nagrań kolejnych, znajdują się na mojej stronie w w w kropka anielski dotyk kropka p l. Pod tym filmem będzie zamieszczony link właśnie na moją stronę do konkretnej zakładki warsztaty, gdzie znajdziecie termin danych warsztatów, zajęć w temacie, który Was interesuje, z którego chcecie skorzystać. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia filmów poprzednich, do obejrzenia filmów kolejnych. Zapraszam do innych filmów na moim kanale, o których mówiłam na początku tych nagrań, na których znajduje się potrzebna nam wiedza, z której później korzystamy już na samych zajęciach, na samych warsztatach. Jest też dużo treści na mojej stronie internetowej, gdzie możemy sobie w danym temacie poczytać, gdzie możemy przeczytać plan zajęć i tak jak powiedziałam, czas, miejsce, gdzie dane zajęcia się odbywają. Zapraszam z miłością. Pozdrawiam Was, życząc wszelkiej wspaniałości, szczęśliwości w codziennym doświadczaniu na ścieżkach naszego życia. Dziękuję. Kocham Was. Do zobaczenia. Pa, pa.